Hej, hej, witaj serdecznie na moim kanale Polka w Ameryce w serii odcinków Storytime, które są krótkie do 5 minut i opowiadam o różnych fajnych historiach z mojego życia. Słuchajcie, akurat przechodzę koło więzienia, także tak wygląda, słuchajcie, amerykańskie więzienie. A dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o... Nagrywa mi się dźwięk? Dobra, nagrywa się. Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o moim zdawaniu prawa jazdy w Stanach Zjednoczonych. Ja już miałam prawko z Polski, także na teorię praktycznie uczyłam się tylko, no może 2 godzinki, tylko po to, żeby zobaczyć, jakie są inne prędkości, wiecie, w milach, albo jakieś nowe znaki. Oni tutaj trochę mają łatwiej, bo nie mają jakby głównej ulicy. Nie ma czegoś takiego, że jest ten taki trójkąt do góry nogami, że trzeba ustąpić pierwszeństwa, bo już nie jesteś na głównej ulicy. Oni tutaj wszędzie mają znaki stop. Także to jest o tyle łatwe, że łatwo się tego nauczyć. I wyobraźcie sobie, że po 2 godzinach tylko nauki de facto, tych takich typowo amerykańskich regułek, których nie ma w Polsce, zdałam bez problemu ten test teoretyczny i tam jest chyba wielokrotnego wyboru, jeśli się nie mylę. I pamiętam, było takie jedno posrane pytanie, na które na bank źle odpowiedziałam, bo nie mam pojęcia. Pytanie brzmiało, jaką ilość w ounsach możesz się napić piwa, żeby później prowadzić samochód. Czyli to pewnie taka typowa pamięciówka. No ale ja się nie uczyłam tak na pamięć, więc nie wiedziałam. I coś tam zgadłam. W sensie coś tam zaznaczyłam na ślepo, ale pewnie było źle. No ale tak czy owak, za pierwszym razem od razu udało mi się zdać, także zarąbiście. No i później po teorii była oczywiście praktyka. I słuchajcie, tutaj jeśli chodzi o praktykę, to trzeba cały czas, to trzeba przyjechać ze swoim autem. Nie mają tutaj, tak jak w Polsce, auta z L, że szkoła, egzaminator ci zapewnia takie auto, na którym prowadzisz, że uczysz się na tym samym aucie ze szkoły, na którym później zdajesz egzamin. Ja tak miałam, jak ja zdawałam prawko tam na początku, w 2004 zdawałam swoje prawko. No i w każdym razie tutaj trzeba przyjechać ze swoim autem. No i mieliśmy z facetem auto, więc o tyle spoko, że już jakby je prowadziłam na polskim prawku, a potrafię prowadzić i prowadzę od wielu lat, więc uwielbiam prowadzić, w ogóle czuję się jak ryba w wodzie w aucie i też to jeden z głównych powodów, dla których cieszę się, że będziemy się przeprowadzać z Nowego Jorku, bo po prostu w końcu będę mogła mieć samochód, w końcu mogę podjechać do supermarketu z samochodem i włożyć wszystko do bagażnika, a nie w tym moim takim wózku z Bronxu, który mam, wszystkie tachać rzeczy. No i w każdym razie Ten test teoretyczny, trzeba przyjechać swoim autem, praktyczny, nie teoretyczny. No i przyjeżdżam, dali mi kobietę, która miała bardzo mocny akcent z Jamajki, ale miała tak mocny i była tak chamska. Ja po prostu siedzę za kierownicą, ona w tym naszym aucie siedzi z boku na pasażerce i mówi do mnie, nie wiem, skręć w lewo, nie? Ja mówię, to lewo, kiedy już przejechaliśmy. Ona się drze. Tak, tam miałaś skręcić. Co ty robisz? Gdzie ty jedziesz? I później do mnie znowu coś mówi, a ja w ogóle nie rozumiem, co ona do mnie mówi, bo z takim jamajskim akcentem. Słuchajcie, nakrzyczała na mnie dosłownie ze 3-4 razy. Ja do dzisiaj się zastanawiam, czemu ja żadnego nie złożyłam żadnego wniosku o to, że czemu tak mnie traktuje. I w końcu wyszłam z tego samochodu i się tak popłakałam. Ona powiedziała, dobra, zdała pani, ale taka hamuwa, po prostu chamsko non-stop. Nawet powiedziała mi, że zdałam w chamski sposób. W ogóle w fajnej okolicy jestem. Sylvan Terrace na północnym Manhattanie. I kurde, udało się, zdałam, ale miała straszny akcent, nic nie rozumiałam, co do mnie mówi, kupa stresu. No, będę to po prostu źle wspominać. Cieszę się, że wszystko zdałam za pierwszym razem, ale wspomnienia z tego dnia mam straszne. No, także chciałam się z Wami na szybko podzielić tą historią. Do zobaczenia w środę na dłuższym odcinku Polki w Ameryce, a za tydzień na kolejnym storytime. Udało się poniżej 5 minut. Na razie, pa!